Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z biologią online. W dzisiejszym odcinku przygotowałem temat o ewolucji życia na Ziemi. Na czym polega to zjawisko, jakie są dowody ewolucji. No i co ciekawe jeszcze, będzie tam fragment dotyczący ewolucji też naszego gatunku, co będzie, myślę, że dla nas wszystkich bardzo ciekawe. No mnie to pasjonuje, jak ten nasz gatunek wyglądał ileś tam milionów lat temu, jak żeśmy się rozwijali, jeżeli chodzi o wygląd, tak, też o zachowanie. Są to bardzo ciekawe rzeczy, także zapraszam też do filmiku, który będzie w drugiej części mojego odcinka. Będziecie mieli okazję przyjrzeć się naszym przodkom. Chociaż to też jest niezmiernie interesujące, jest bardzo niewiele dowodów bezpośrednich na naszą ewolucję. Tak? Nie wiadomo dlaczego. Jesteśmy jednym z najmłodszych gatunków, więc tych śladów naszej działalności tutaj na Ziemi powinniśmy znajdywać no, dużo, tak? Jesteśmy jednym z najmłodszych gatunków. Natomiast w porównaniu do chociażby dinozaurów, no, tych śladów, szczątków gatunków przedludzkich, tak, no jest bardzo, bardzo mało. Nie wiadomo dlaczego, tak? No ale trochę tych dowodów bezpośrednich ewolucji naszej jest. No i na podstawie tego stworzono takie właśnie wizerunki naszych przodków. W dużej części one są oparte na faktach, ale też w pewnej części jest to no, pomysł autora, jak to wszystko można, tak w cudzysłowie, poskładać do kupy, jak ci nasi przodkowie wyglądali, jak się zachowywali. No, nie da się tego w pełni powiedzieć, tak, ponieważ naprawdę bardzo mało jest tych dowodów bezpośrednich, tak? Także przejdźmy może do naszego tematu, tak? Na początku chciałbym, żebyście wraz ze mną tu sobie sprecyzowali, na czym polega ewolucja. Ewolucja, czyli powstawanie nowych cech. To może być nawet tylko jedna cecha jakiegoś organizmu, człowieka czy innego organizmu, powstaje jedna nowa cecha, już mamy tak zwaną mikroewolucję, tak? Ewolucję czy zmianę dotyczącą jednej cechy, tak? Co jest podstawą tych zmian? Oczywiście zmiany na poziomie D N A. Zmieniają się geny kodujące nasze cechy, wraz z tymi zmianami zmieniają się no, cechy widoczne, tak? Czy, czy to wyglądu, czy zachowania, czy jakieś inne cechy, tak? Czyli u podstawy zmian tych ewolucyjnych, u podstawy powstawania nowych cech mamy zmiany genetyczne, zmiany na poziomie D N A, czy można powiedzieć w skrócie mutacje, tak? No i potem Dana cecha może okazać się albo korzystna, czyli może być to cecha no, taka, która coś daje danemu gatunkowi, tak? Lub to może być też cecha niekorzystna i tak pewnie jest najczęściej, tak? Jeżeli to jest cecha korzystna, organizmy powstające, te nowe, są silniejsze, sprawniejsze, bardziej odporne na choroby, mają większe szanse na przeżycie, więc ten nowy gen i nowa cecha się utrwali. A jeżeli to jest jakaś słaba cecha, organizm jest, nie wiem, mniej żywotny, słab, słabszy, wolniejszy, choruje częściej, to ta cecha się nie utrwali, naturalnie wygaśnie, tak? Tak działa tak zwany dobór naturalny, czy selekcja naturalna, tak? Preferuje organizmy o lepszych cechach, tak? Tak to, słuchajcie, działa. No i jeszcze jest tak zwany dobór sztuczny, bo też tutaj człowiek ma swój udział w tym kształtowaniu życia na Ziemi, tak? Człowiek potrafi dobierać organizmy i sam się czasami tak dobiera, niekoniecznie biorąc pod uwagę, że silniejszy organizm spotyka się z silnym i daje pokolenie jeszcze silniejszych lub równie silnych organizmów. No my niestety czasami tak działamy, hodując rośliny czy zwierzęta, że wybieramy osobniki o takich cechach, które no my chcemy, niekoniecznie są to jakieś takie super cechy, tak, bo to, nie wiem, chcemy wyhodować jakieś małe osobniki kotów czy psów, czy jakichś tam, nie wiem, roślin, tak? Wybieramy to, co chcemy, no i zmieniamy przebieg ewolucji, tak? Czyli zmieniamy cechy gatunków, czy tych osobników potomnych, tak? To jest tak zwana selekcja sztuczna, czyli yy, wpływ na cechy organizmów potomnych poprzez naszą działalność, tak? No a teraz przejdźmy do dowodów. Dowody bezpośredniej ewolucji. Co to takiego? Można by powiedzieć, czarno na białym mamy gatunki o nowych cechach, tak? I to może być na przykład, nie wiem, to będzie kość dinozaura, tak? Wielkie kości, znajdujemy ich bardzo, bardzo dużo. W Polsce też można kupić sobie całe szkielety dinozaurów za parę tysięcy euro, tak? Bo jest ich naprawdę bardzo dużo, więc nawet są na wolnym rynku. No i czym się różnią od współczesnych kości gadów? No przede wszystkim wielkością, tak? Były to ogromne, wielkie organizmy. No ta cecha okazała się niekorzystna, te wielkie gady wymarły, pozostały ich, potom, pozostały ich gatunki potomne, czy osobniki potomne mają niewielkie rozmiary ciała, także w tym kierunku przebiegła ewolucja gadów, tak? To może być czaszka naszego przodka, tych czaszek troszkę się zachowało, zwykle one są mocno niekompletne, zęby akurat przetrwały, bo to są najtwardsze kości, tak? Także na podstawie tych zębów i fragmentów czaszek można coś powiedzieć o naszej ewolucji, jak wyglądała mózgoczaszka, jak wyglądała nasza twarzoczaszka, tak? Łuki takie nadoczodołowe. No kilka tych cech się zmieniło, czyli zaszła ewolucja, tak?
Mogą być to też gatunki zatopione w bursztynie, tak? To stosunkowo młode gatunki sprzed kilku czy kilkunastu czy kilkudziesięciu milionów lat. Jakieś owady, pajęczaki, te drobne organizmy zachowały się w bursztynie i też są świadectwem przebiegu ich ewolucji, tak? Mogą być to żywe skamieniałości. Jest coś takiego, to są gatunki, które w dziwnych miejscach na Ziemi przetrwały do dzisiaj. To może być ryba latimeria, którą do dzisiaj można złowić z głębin Oceanu Indyjskiego, czy na przykład ptak hoacyn, ptak, który ma pazury, tak? Taki gatunek pisklęta hoacyna mają pazury, tak jak praptaki, takie gadoptaki, które my znajdujemy w postaci skamieniałości, tak? Także to są dowody bezpośrednie, szczątki organizmów, czy jakieś tam, nie wiem, ich pozostałości, które zachowały się z minionych epok, tak? No i dowody pośrednie, ich jest bardzo dużo i są dla mnie ciekawe, bo na przykład chociażby z genetyki. Jak weźmiemy sobie najbliższego genetycznego krewniaka człowieka, to będzie to szympans bonobo i szympans bonobo ma dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześć procent tych samych sekwencji D N A co człowiek. No, może być to przypadek, ale tej podobieństwo też może świadczyć o pokrewieństwie, tak? Biochemicznie człowiek i inne ssaki, czyli pod uwa-, biorąc pod uwagę substancje chemiczne, też jesteśmy bardzo podobni. Procesy fizjologiczne u wielu organizmów są bardzo, bardzo podobne. Też to o czymś świadczy, tak? Yy, narządy szczątkowe, tak? Narządy szczątkowe, takie jak wyrostek robaczkowy u człowieka, czy yy, kręgi ogonowe, w zasadzie nam niepotrzebne, też one o czymś świadczą. Tam być może kiedyś te narządy były rozwinięte jakoś inaczej, tak? I spełniały swoje zadanie. Jeszcze tutaj spójrzcie na zarodki. Tam też widać e, pewne podobieństwa, bardzo duże zresztą podobieństwa między, tutaj zobaczcie, zarodkiem człowieka i zarodkiem innego ssaka. Ciekawe, kto z Was jest w stanie odróżnić tutaj te dwa gatunki, który to zarodek jest zarodkiem ludzkim, a który jest zarodkiem jakiegoś innego ssaka i jakiego to ssaka. No, nie da się odróżnić, one są bardzo podobne i w tym takie ciekawe cechy, jak na przykład ogon u człowieka, czy takie szpary skrzelowe, które występują u wszystkich kręgowców, też u człowieka. No, jest to ciekawe, tak? Jest to dowód pośredni ewolucji, tak? Także dowody pośrednie, te wszystkie nie wynikające ze skamieniałości, czy no, dowód bezpośredni to jest ten, to zdjęcie wykonane w przeszłości, tak? Czy szczątki organizmu, tak? Tak można by to powiedzieć. No a dowody pośrednie to wszystkie pozostałe, tak?
No i tak jak mówiłem, bardzo niewiele tych dowodów bezpośrednich zachowało się po naszych przodkach, po gatunkach, które no, były podobne do człowieka współczesnego, ale jednak różniły się pewnymi cechami. Jak te osobniki z tych gatunków wyglądały, to zaraz sobie obejrzymy na filmie, na który Was zapraszam. I też zastanówcie się, jakie to cechy, te kluczowe cechy musiały się zmienić i jak się zmieniały, dając w konsekwencji człowieka rozumnego Homo sapiens, czyli osobniki naszego gatunku. Także zapraszam do filmu, przyjrzyjcie się, jak ta ewolucja mogła wyglądać.
Audio preview. Audio preview. Audio preview. Audio preview. Audio preview.
No myślę, że jest to ciekawe, tak, żeby się przyjrzeć, że te same procesy, które dotyczą wszystkich gatunków na Ziemi, dotyczą także człowieka. Myślę tutaj o ewolucji, tak? Te procesy zmian genetycznych, które potem widać w postaci nowych cech, no oczywiście zachodziły też u człowieka. Myślę, że żeście wyłapali te najważniejsze, kluczowe zmiany dotyczące naszego gatunku. Były to zmiany związane z wyglądem, kolorem skóry, z ilością owłosienia tej skóry, też z rozmiarami ciała, z wielkością mózgoczaszki, tak? Potem też takie cechy, może nie do końca biologiczne, jak umiejętność opanowania, wytwarzania narzędzi i wykorzystanie tych narzędzi do, do pozyskiwania na przykład pokarmu. To było tam widać, tak? Jak ten człowiek pierwotny dobrał się do wnętrza kości. To jest, tam jest super pokarm w postaci tłuszczu lub szpiku czerwonego. Super energetyczny pokarm. Ludzie to opanowali, zwierzęta nie, więc to był nasz plus. Następnie mieliśmy opanowanie ognia, też super cecha. Tylko, tylko ludzie to opanowali, także i do przygotowywania posiłków, i do obrony, no i potem zdolność porozumiewania się przy pomocy artykułowanej mowy, tak? Także jest tych cech, słuchajcie, trochę. Ciekawe, co jeszcze, jakie jeszcze cechy Wam tutaj zapadły w pamięci, jakie żeście wyłapali jako kluczowe cechy w naszej ewolucji. Możecie tu napisać do mnie w komentarzach, tak? Jakie jest Wasze zdanie na temat tego, co było najistotniejszym, najistotniejszą zdobyczą ewolucyjną człowieka. Tak, może nie wiem, ubieranie się, bo potem widzieliśmy tak, że, że ludzie mając niewielką ilość tego tej naturalnej obrony w postaci włosów, tak, potem zaczęli się ubierać, klimat się też zmieniał, tak, co było nie do końca korzystne też dla naszego gatunku. Tak, no ciekawe, ciekawe tutaj aspekty różne naszego e, rozwoju w sensie ewolucyjnym, tak. Także tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Jeżeli odcinek się spodobał, można polubić. Zachęcam też do dalszej wspólnej nauki. Będą jeszcze życzenia bożonarodzeniowe, ale to gdzieś tam w okolicy świąt Bożego Narodzenia. Na ten odcinek Was też zapraszam, tam już bez nauki, tylko będą same życzenia. No i w przyszłym roku kalendarzowym na pewno widzimy się na kolejnych odcinkach, na które Was już dzisiaj zapraszam, mówiąc do widzenia, do zobaczenia wkrótce.
Audio preview.